Hej!
Hej, witamy Was w Zielonym Piątku. Dzisiaj robimy koktajl, który nazywa się Oczyszczająca Pietruszka. Dzisiaj nam także się zaczęły ferie, dlatego to był nasz ostatni dzień w szkole. No i teraz będziemy mieć 2 tygodnie wolnego. I ferie sobie zaczniemy takim zielonym koktajlem w Zielony Piątek, a więc tak, Madzia teraz Wam powie, jakie składniki będą potrzebne.
Będzie potrzebne tak, garść natki pietruszki, 2 kiwi, pół cytryny i szklanka wody.
No i także taki superfood. My tutaj mamy coś innego, takie zastąpienie jakby, bo normalnie do tego przepisu była trawa z jęczmienia lub pszenicy, ale my mamy taki miks, gdzie jest zielona pietruszka, akurat to właśnie tutaj też jest jęczmień i jarmuż, dlatego weźmiemy, użyjemy tego. Oczywiście ten składnik jest opcjonalny, ale jeżeli macie takie coś w domu, to zawsze możecie dodać i smak zawsze może być nawet lepszy. Dlatego teraz dodamy wszystkie składniki. Jeśli chodzi o cytrynę, to my dajemy taką, bo normalnie to miało być w przepisie, pisało, żeby to był sok z cytryny, ale my używamy takiego czegoś, bo nasz blender dobrze miksuje. Tutaj Magda będzie obierała kiwi, a ja dorzucę łyżeczkę tego superfoodsa.
Chyba że kiwi ze skórką wrzucicie, dziewczyny.
No możemy też ze skórką. To jedno obierz takie, a resztę wrzucimy tak. No. I tak to się zmiksuje. Możesz wlewać wodę.
Tylko tą końcówkę z kiwi odetnij, bo to się może nie zmiksować.
Która to jest końcówka?
<laughs> No końcówka taka twarda.
Czekaj. Aha, to coś.
Taki koniec. <laughs>
Ja nie wiedziałam, o co chodzi.
A ty, Madziu, umyj pietruszki, garść.
Dobra. To jest na każdym kij? No dobra, chyba nie. Też. Na każdym. No, tak w ogóle to my w te ferie nigdzie nie wyjeżdżamy. Akurat zostajemy w domu, ale nasza mama tutaj na ten profil Zielone Koktajle wrzuca różne relacje tutaj na Instastory z naszego pobytu rok temu w Australii, dlatego jeżeli kogoś to bardzo ciekawi, to może oglądać codzienne Instastory właśnie. Jak...
Widać tam, jak urosłyście przez ten rok.
Tak, bardzo. Bierz garść natki pietruszki.
Już wzięłam, dałam.
Tak?
No.
A, dobra.
<laughs> Pokaż, wszystko jest? Woda jest?
Wszystko jest. No i możemy już miksować. Koktajl już się zmiksował, dlatego go wlejemy do słoika. O Jezus. Taki bardzo wodnisty.
No bo tak, bo nie masz czego tutaj być miąższu.
Możesz dodawać.
Dobra.
Bardzo dobry, naprawdę. No i widzimy się jutro w kolorowy weekend. No i do zobaczenia.
Pa!
Pa!
Dobry koktajl? Miki, smakuje Ci koktajl?